Dzień dobry, 7A i 7C. Dzisiaj będziemy pracować nadal nad tymi kserówkami, które Wam przesłałam. Podlinkuję to w ogóle na dole pod tym filmem, będzie łatwiej znaleźć, bo wiem, że nie wszyscy, niektórzy mieli problem z odtwarzaniem tych załączników i dziękuję w ogóle dziewczynom bardzo za to, że o tym napisały, bo mogłam to poprawić. I teraz strona 104 i strona 105, czyli dwie te pozostałe strony, będziemy nad nimi pracować. To są rzeczy ważne, bo one bardzo często jednak pojawiają się w zadaniach na egzaminie. Zaczniemy sobie od zadania szóstego. Ja sobie teraz w ogóle, patrzcie, to jest w ogóle moja wyobraźnia. Stwierdziłam, <laughs> że nie mam zamiaru jednak odwracać się i pisać na stole, bo nie. Nie wiem, czy będzie dokładnie widać. Trudno, sprawdzimy. Przepiszę sobie teraz kilka przykładów i już wracam. Wracam z przykładami. Zaczniemy sobie od zadania szóstego. Przepisałam je, natomiast żeby je zrobić, ustalmy sobie w ogóle, jak to się robi. Co to znaczy? Pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 3. Jak to się w ogóle dodaje, co się z tym robi. I naturalnie myślę, że niektórzy z Was by powiedzieli pierwiastek z 6. To jest źle, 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 źle. Musimy na to patrzeć na zasadzie takiej. Jeśli ja mam pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 3, ja dodaję jakby to samo, to samo plus to samo. Patrzę na to, jakbym miała jabłko plus jabłko. Nie mogę sobie, nie ma takiego wzoru, żeby łączył w dodawaniu w ogóle pierwiastki, żebyśmy mogli sobie sumować to, co jest pod pierwiastkiem. W ogóle nie, nie, nie. Ani w dodawaniu, ani w odejmowaniu nie ma czegoś takiego. Jedyne, co możemy zrobić w dodawaniu właśnie, to jakoś segregować te same pierwiastki, takie same, tak jak w tym przypadku. Pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 3. Jak jabłko plus jabłko to jest 2 jabłka, to pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 3 to będzie 2 pierwiastki z 3. Zapisujemy w ten sposób. 2 pierwiastki z 3. Oczywiście ja mogę napisać 2 razy pierwiastek z 3, bo jak nie ma nic, to jest mnożenie akurat w tym wypadku. Tutaj 2 pierwiastki z 5 plus pierwiastek z 5 to działa tak samo jak 2 jabłka plus jabłko. 2 jabłka plus jabłko to są 3 jabłka. 2 pierwiastki z 5 plus pierwiastek z 5 to jest 3 pierwiastek z 5. Mogą być też dziesiętne, zwykłe ułamki i tak dalej. Bardziej chodzi o zasadę 1,2 pierwiastka z 2 plus 0,3 pierwiastka z 2 równa się 1,5 pierwiastka z 2 powinno być. Z 2. Nie wiem, jakby trzeba po prostu chyba zapamiętać, że nie ma wzorów na dodawanie pierwiastków, nie ma wzorów na odejmowanie pierwiastków. Po prostu musimy dodać, takie, posegregować tylko, ale takie same pierwiastki. Jakby pierwiastki takie podobne. Pytanie, czy my możemy zrobić coś takiego?
Tu jest trójeczka. Pierwiastek trzeciego stopnia z 2 dodać pierwiastek z 2. Czy my możemy cokolwiek z tym zrobić? Nie. To po prostu jest wynik. To już jest piękny nasz wynik, nic z tym absolutnie nie da się zrobić. My możemy dodawać takie same pierwiastki i tego samego stopnia też. Czyli tu albo nie mam nic, to jest wtedy drugiego stopnia i mogę to dodać, albo mam pierwiastki trzeciego stopnia w obu miejscach, albo czwartego stopnia w obu miejscach, ale nie mogę sobie dodać w tym momencie nic. Nie zapisuję równa się coś tam, coś tam, coś tam. Nie. To po prostu już jest wtedy ładny wynik. Natomiast teraz wróćmy sobie do przykładów tutaj, które zapisałam. To będzie trochę tak jak z wyrażeniami algebraicznymi. Jeśli mam x plus 5, no to jest wynik x plus 5 i nic z tym nie mogę zrobić do momentu, kiedy nie wiem, co to znaczy x. Tutaj jest bardzo podobnie. Jeśli mam 3 pierwiastki z 2 plus 7 pierwiastków z 2, to tak jak tutaj poprzednio. 3 pierwiastki z 2 plus 7 pierwiastków z 2 to jest tak, jakbyśmy mieli 3 jabłka plus 7 jabłek, czyli łącznie 10 pierwiastków z 2 plus 1, bo po prostu ta jedynka zostaje i nic z tym nie da się zrobić. Mam już miejsce. 3 pierwiastków z 2 plus 7 pierwiastków z 2 plus 1 jest to 10 pierwiastków z 2 plus 1. I tutaj nie da się jakby, nie da się nic dalej napisać. To po prostu jest wynik. Bardzo ładny wynik. <laughs> Będą gorsze. Ten jest naprawdę bardzo ładny. 9 pierwiastków z 3, odjąć 2 pierwiastki z 3. Znowu mam to samo. Jeśli mam to samo, to mogę to po prostu odjąć jak 9 odjąć 2. 9 pierwiastków z 3 odjąć 2 pierwiastki z 3 to jest 7 pierwiastków z 3. Odjąć 2. Możecie sobie zastopować teraz ten filmik, spróbować samodzielnie to rozwiązać, te dwa kolejne przykłady, a jak nie, no to robicie ze mną. Ale warto zatrzymać się, spróbować samodzielnie zrobić, a później sobie sprawdzić. 5 pierwiastków trzeciego stopnia z 7, odjąć 4, odjąć 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 7. Znowu mam to samo, bo mam tutaj pierwiastek trzeciego stopnia z 7 i pierwiastek trzeciego stopnia z 7, więc mogę sobie redukować. Więc zajmuję się najpierw tym, odjąć to. Oczywiście też zabieram znak, który jest przed. 5 pierwiastków trzeciego stopnia z 7, odjąć 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 7, to jest 3 pierwiastki trzeciego stopnia z 7. Odjąć 4, bo zostało i nic z tym nie dam rady zrobić. No i tutaj 3 pierwiastki. A, ja tutaj zapomniałam trójeczki, bo tak sobie myślę, czy zrobili w ogóle taką pułapkę. Nie. 3 pierwiastki trzeciego stopnia z 6, odjąć pierwiastek trzeciego stopnia z 6. 3 jabłka, odjąć jabłko. Bo mamy to samo, czyli 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 6 plus 5, bo po prostu było. I tyle.
Dobra, teraz przejdźmy do zadania siódmego. Ono jest bardzo ważne. Jest mnóstwo zadań na egzaminie, które jest, brzmią treści, czy pierwiastek z 50 leży pomiędzy szóstką a siódemką, czy siódemką a ósemką, czy ósemką a dziewiątką i tak dalej. Proste zadanie, jak się wie, o co chodzi. Więc na początek bardzo proszę, żebyście uzupełnili w zadaniu siódmym to z poprzedniej lekcji, to co pokazywałam Wam tą tableczkę. Właściwie to, co jest tutaj. Proszę, żebyście sobie to przepisali. Pierwiastek z jedynki to jest 1, pierwiastek z 4 to jest 2, pierwiastek z 9 to jest 3, pierwiastek z 16 to jest 4 i tak dalej, do samego końca. Mamy pierwszy przykład, pierwiastek z 15. My mamy zapisać, pomiędzy jakimi liczbami całkowitymi on się znajduje. I patrząc na tą karteczkę, którą mieliście ostatnio, jaki znacie pierwiastek? Czy znacie pierwiastek z 12? No nie. Nie ma czegoś takiego. Znaczy jest, ale w sensie, że żadna liczba całkowita nie da nam pierwiastka z 12. Natomiast pierwiastek z 16. No ja znam. Wy mam nadzieję, że też już znacie. Bo ile razy ile da 16? 4. Czyli ja wiem, że znam tutaj sobie pierwiastek z 16. On tak naprawdę wynosi 4 tutaj, równe jest. Natomiast jaki znamy mniejszy pierwiastek niż 15? No pierwiastka z 15 nie znamy. I gdybyśmy tak szli, nie wiem, 14, 13 i 12, patrząc na tą kartkę, to co jest mniejsze? Co jest mniejsze od pierwiastka z 16? No pierwiastek z 9. Więc tutaj wiem, że znam pierwiastek z 9. I on wynosi 3. Czyli pomiędzy jakimi liczbami się kryje pierwiastek z 15? Pomiędzy trójką a czwórką. Widać też, że on już jest bliżej 16, czyli on już jest prawie 4. Nie jest to 4, ale jest prawie 4, czyli 3 i ileś tam jakiś ułamek. Natomiast jest on już dużo bliżej pierwiastka z 4. W ten sposób trzeba oszacować wszystko. Tu macie tak naprawdę na górze zapisane to, więc spróbujcie w ten sposób logicznie pomyśleć. Czyli jeśli jeszcze raz, jak mamy podany ten pierwiastek taki główny, zastanawiamy się, jaki pierwiastek konkretnie znamy, z jakiej liczby. Na przykład pierwiastek właśnie z 16 znamy, bo jest to 4, bo 4 do potęgi drugiej, 4 razy 4 da 16. Wiemy, że pierwiastek z 9 to jest 3, bo 3 razy 3 to jest 9, więc pomiędzy tymi pierwiastkami kryje się pierwiastek z 15. I on jest prawie czwórką. W ten sposób bardzo proszę sobie wszystkie te po kolei przykłady przeanalizować. Zadanie ósme. Pierwiastek z 7 dzielony przez pierwiastek z 7. Ile to będzie?
Pierwiastek z 7 razy pierwiastek, dzielony przez pierwiastek z 7. No to samo przez to samo. A ile jest 6 dzielone przez 6? 15 dzielone przez 15. No 1. 100 dzielone przez 100. 1. 1,2 dzielone przez 1,2. 1. Więc pierwiastek z 7 dzielony przez pierwiastek z 7 da nam po prostu jedynkę. Jeśli chodzi o pierwiastek z 7 do potęgi drugiej, to my sobie to zrobimy. W taki sposób omówimy. Ja zapisałam nieprzypadkowo tutaj wzory dwa, z których też będziemy korzystać. I popatrzcie sobie tutaj na ten wzór. To jest pierwiastek z jakiejś liczby podniesiony do kwadratu daje nam a. Czyli jeśli ja mam pierwiastek z 7 podniesiony do kwadratu, to jest to samo, co pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 7. Pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 7. Jeśli ja mam jakiś pierwiastek z 7 podniesiony do kwadratu, to jest to samo, co pierwiastek z 49, bo właśnie w mnożeniu my możemy tak robić, że możemy sobie wszystko podnieść do jednej potęgi. Ja uzupełnię to jeszcze za chwilkę te kolejne wzory, że jeśli mamy mnożenie, bo tak mówiłam wcześniej, w dodawaniu i w odejmowaniu nie da się tego zrobić, nie można. Natomiast w mnożeniu i w dzieleniu dokładnie tak robimy. 7 razy 7 po prostu podnosimy sobie, wkładamy sobie do jednego pierwiastka. A pierwiastek z 49 to jest 7. Więc jakby bardziej pamiętajcie samą zasadę, że jeśli mam jakiś pierwiastek kwadratowy, czyli nic nie jest napisane, na przykład z 18 i jego podnoszę do kwadratu, to jest to samo co 18. Jeśli mam zapisane też w takiej formie, że mam pierwiastek z 18 i 18 jest podniesione do kwadratu, nawet bez tego nawiasu, nie trzeba było nawiasu, to jest to samo co 18. Bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. To jest ten dokładnie wzór. Kolejny przykład to jest pierwiastek z 49 i wiemy, że jest to 7, bo 7 razy 7 da nam 49. Pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 7. Ja to zapisałam w tym momencie zresztą. Pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 7 wynosi pierwiastek z 49, czyli 7. Pierwiastek z 7 plus pierwiastek z 7. Ile to będzie? Pierwiastek z 7 plus pierwiastek z 7 to po prostu są dwa pierwiastki z 7. To jest to zadanie szóste, do którego wracaliśmy. Absolutnie nie dodajemy, nie, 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 nie. Więc dwa razy pierwiastek z 7. Pierwiastek z 7, patrząc na to zadanie, To jest pomiędzy pierwiastkiem z 4, który wiem, że jest równy 2, i pierwiastkiem z 9, który jest równy 3. Jest to pierwiastek z 7, czyli wiem, że to jest coś pomiędzy dwójką a trójką. Więc w przykładzie, kiedy my mamy dodać do siebie pierwiastek z 7 plus pierwiastek z 7, to tak naprawdę będziemy mieć 2 razy pierwiastek z 7, czyli 2 razy coś więcej niż 2. A 2 razy, chociażby było, nie wiem, 2,5, 2 razy 2,5, 2 razy prawie 3, to i tak nie da nam 7, więc to na pewno nie będzie siódemka. I ostatnie, znowu to jest ten przykład, który ja tutaj zapisałam właściwie, że jeśli ten kwadrat, ta potęga druga może być poza pierwiastkiem w nawiasie. Może ona być tutaj w tym miejscu, czyli gdyby nie było tutaj, może być tutaj. Czyli pierwiastek z 7 do kwadratu to jest pierwiastek z 49, czyli po prostu 7. To również podkreślamy. Podkreśl wszystkie działania, których wynikiem jest liczba 23. Pierwiastek z 23 razy pierwiastek z 23. Muszę sobie kartki nakleić. W przykładzie B mamy podkreślić wszystkie działania, których wynikiem jest liczba 23. Pierwiastek z 23 razy pierwiastek z 23. No przecież jeśli przemnażam przez to samo, to jest to samo co pierwiastek z 23 do kwadratu. A ile to będzie? Jeśli mam pierwiastek podniesiony do kwadratu, on jest pierwiastkiem kwadratowym, to po prostu usuwa nam się ten pierwiastek i zostaje po prostu 23. Czyli jak najbardziej podkreślamy. Bardzo Was proszę, żebyście sobie zrobili samodzielnie ten przykład już do końca, pamiętając, że żeby nam się usunął taki pierwiastek sześcienny, my musimy jakąś liczbę, na przykład 5, podnieść do potęgi trzeciej, a nie drugiej. Więc na to proszę zwrócić uwagę. I teraz przejdziemy sobie do zadania dziewiątego. 6 pierwiastków z 5 razy pierwiastek z 5. Będziemy z tego też korzystać. 6 pierwiastków z 5, ja nawet automatycznie nie wiem dlaczego zwykle tak nie mam, ale zapisałam mnożenie, więc mnożenie jest przemienne. Ja mogę sobie na początek, nie wiem, wziąć tylko tą liczbę, czyli mam szóstkę, a teraz mam pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5. Pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to po pierwsze jest to pierwiastek z 25, bo wtedy mnożymy, a pierwiastek z 25 to jest 5. Po drugie, pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to jest to samo, co pierwiastek z 5 do kwadratu. Czyli usuwa nam się wtedy ten pierwiastek. Ja tutaj będę zapisywała. Pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to jest to samo, co pierwiastek do kwadratu, czyli po prostu 5. Czyli 6 razy, a z tego wychodzi nam 5, czyli jest to równe 30.
Trudne? Łatwe? Nie wiem. Podpunkt B. Pierwiastek z 6 razy 4 pierwiastki z 6. Znowu, mam mnożenie jest przemienne. Jeśli wszędzie mam tutaj mnożenie, to ja mogę sobie pozamieniać kolejnością. Mogę napisać najpierw czwórkę, później przepiszę sobie pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6. 4 razy pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6, to jest pierwiastek z 6 do kwadratu. Jeśli mamy do kwadratu, to ten pierwiastek nam się usuwa i zostaje sama szósteczka. I liczymy. Teraz zrobimy przykład E. Minus 4 pierwiastki z 2 razy 3 pierwiastki z 2 równa się. Znowu wszędzie mamy mnożenie, więc mnożenie jest przemienne. I ja mogę sobie najpierw zająć się tymi liczbami. Minus 4 razy 3 to jest minus 12. I tutaj mam pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest pierwiastek do kwadratu, czyli samo a, czyli mamy 2, czyli minus 24. Teraz przejdziemy do zadania dziesiątego. 4 pierwiastki z 5 podniesione do kwadratu. I tutaj już musicie skorzystać z tego, co jeszcze było w szkole na lekcji. Z takiego wzoru, ja go tutaj napiszę. Jeśli mam a razy b, podnieść do jakiejś potęgi, to najpierw podnoszę a do potęgi c razy b do potęgi c. Czyli wszystko muszę podnieść do tej potęgi. Jeśli ja tutaj mam mnożenie, to najpierw muszę podnieść czwóreczkę do potęgi drugiej razy ten pierwiastek z 5 do potęgi drugiej. Właściwie ten nawias nie jest taki konieczny. 4 do potęgi drugiej to jest 16. Pierwiastek z 5 do drugiej, to jest tutaj, jest równy 5. Tylko razy. Razy 5. Ile to będzie? 80. Przykład teraz E. To będzie 6 pierwiastków, 6 przez pierwiastek z 3 do potęgi drugiej. Czyli znowu korzystamy z wzoru, który mieliśmy już, czyli jeśli mam jakieś A dzielone przez B. Jest to do potęgi jakiś C, to najpierw sobie robię licznik do potęgi C przez mianownik do potęgi C. Ten wzór już był, proszę sobie wrócić do notatek z lekcji, a jak ktoś nie pisał, to teraz ma kłopot. 6 do potęgi drugiej to jest 36. Ja od razu napiszę. Pierwiastek z 3 do potęgi drugiej To jest ten wzór. Jeśli mamy do potęgi drugiej, pierwiastek kwadratowy, zostaje nam tylko trójeczka. 36 trzecich. 36 dzielone przez 3 jest to równe 12. Już nie zapisuję. Teraz zadanie 11. Będziemy tak skakać, bo chciałabym, żebyście jednak też popracowali samodzielnie. Zadanie 11. 5 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 4 do potęgi trzeciej, ale do potęgi trzeciej mamy podniesiony tylko ten pierwiastek trzeciego stopnia, a nie piątkę. Więc jest to, tutaj pamiętajcie, że jak nie mamy nic, no to daję mnożenie. A ile to będzie? Ja to przepiszę. Pierwiastek trzeciego stopnia z 4 podniesiony do trzeciej potęgi. Moja tablica odpada. Patrzcie tutaj. Pierwiastek trzeciego stopnia z a do potęgi trzeciej równa się a. Ten pierwiastek wtedy nam się znosi. Jeśli mamy coś trzeciego stopnia do trzeciej potęgi, jest to równe 4. Więc pierwiastek trzeciego stopnia z 4 do trzeciej potęgi to po prostu będzie 4, czyli 20. 20. To zróbmy może przykład jeszcze e. Tutaj go wsadzę. Minus 3 pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy 5 pierwiastków trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. No i znowu segregujemy. Wszędzie mamy mnożenie. Nie ma tu żadnego dodawania i odejmowania. To nie jest odejmowanie, tylko po prostu to jest liczba ujemna. Nie mamy dodawania i odejmowania, mamy po prostu wyłącznie mnożenie. Czyli mam tutaj minus trójeczkę i piąteczkę, która się tutaj zaplątała jako liczby, które nie są w pierwiastkach. 3, minus 3 razy 5 to jest minus 15. A teraz pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. To jest tak, jakbym miała 5 razy 5 razy 5. To samo, powtarzam trzykrotnie. Czyli jeśli coś trzykrotnie przemnażam, to mam tak naprawdę pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do sześcianu. Ja to może zapiszę. Pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. To jest to samo, co pierwiastek z trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej. A jeśli mamy coś trzeciego stopnia do potęgi trzeciej, tam się to znosi, więc minus 15 razy 2 równa się minus 30.
To by było na tyle. Myślę, że chciałabym, żebyście sobie samodzielnie trochę pokombinowali. Jedynie zadanie 14 jest takie, którego nie zrobiłam, ale umówmy się tak, że to jest zadanie dla osób chętnych, którzy sobie zrobią, a jak nie zrobią, no to albo nie wiem, ktoś będzie chciał, żebym je rozwiązała, to ja je rozwiążę w następnym filmie, ale myślę, że warto dać Wam troszeczkę pola do popisu, spróbujcie, dużo jest osób w Waszych klasach mega, mega zdolnych, więc spróbujcie. Przede wszystkim na tej kserówce zawsze w ramkach są podpowiedzi i jest napisane tak naprawdę, jak to zrobić, więc proszę po prostu sobie spróbować. Do zobaczenia, a jeszcze jedno. Naprawdę nie mam za bardzo kontaktu z Wami i nie wiem, czy Wy to zrobiliście, czy tego nie zrobiliście. Jedna osoba mi napisała <laughs> wczoraj wieczorem, że zrobiła po prostu szczęście niesamowite, a większość nic. Więc następne zadanie będzie we wtorek. Te dwie strony są do zrobienia, więc przez weekend, przez poniedziałek bardzo proszę to zrobić, ale dajcie mi znać, nie wiem, zrobiłem, nie zrobiłem. Możecie mi wysłać zdjęcie, ja mogę podać swojego maila na dole w opisie. Podam też tam link właśnie też do tych zadań, do tych kserówek. Dajcie znać po prostu, czy to rozumiecie, czy w ogóle cokolwiek widać, ale tak szczerze to nawet nie mam jak zrobić, żeby było bardziej widać, szczególnie, że już pisaki mi się wypisują, więc chyba to są lepsze czasy to już były. <laughs> Więc dajcie znać po prostu, czy to zrobicie, czy to zrobiliście, czy to zrozumiecie. Co jest trudne, bo ostatnio się ogadałam, a nie wiem właściwie, czy jest to zrobione, czy nie. Do usłyszenia, zdrowia!